Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie w kolejnym odcinku z prezentacji urządzeń uprawowych Rolmako. Dzisiaj pokażę Państwu jedną z naszych największych maszyn. Będzie to brona chwastownik o szerokości roboczej 12 metrów. Maszyna ta w naszym katalogu oznaczona jest symbolem ActiVAgro. Chwastownik jest urządzeniem bardzo uniwersalnym. Może być stosowany zarówno przed siewem do wzruszenia gleby, jak i po siewie, aby wstępnie przeprowadzić eliminację zachwaszczenia, jak i poprawić warunki napowietrzenia gleby. W naszej ofercie brona chwastownik dostępna jest w szerokościach roboczych 6, 7,5, 9 oraz największej, którą widzimy tutaj, 12 metrów. Największa wersja, czyli 12-metrowa, ma 1950 kg masy własnej. Główne koła prowadzące mają możliwość regulacji. Reguluje się je w taki sposób, aby mogły być prowadzone w międzyrzędziach, przez co nie będą niszczyły uprawy głównej. Oprócz dwóch głównych kół prowadzących dostępne są skrajne koła podporowe. W tej wersji akurat mamy 4 dodatkowe koła podporowe, umożliwiające nam precyzyjne prowadzenie maszyny na całej zadanej szerokości roboczej. Element roboczy w tej maszynie to potrójnie uzwojona sprężyna o grubości 7 lub 8 mm. Każda sekcja robocza składa się z 6 rzędów takich sprężyn. Odpowiednia konstrukcja sprężyny, a mianowicie jej długość, zapewnia nam równomierny nacisk na całej powierzchni roboczej, nawet tam, gdzie teren nie jest równy. Aby zapewnić jeszcze bardziej równomierny rozkład masy tej maszyny, jak i nacisku elementów roboczych, wszystkie sekcje robocze pracują na połączeniach łańcuchowych oraz na specjalnym wahadle przymocowanym do ramy głównej. Oprócz tych dwóch rozwiązań, bardzo istotną dodatkową opcją w tej maszynie jest hydrauliczna regulacja kąta pracy sekcji roboczej. Dzięki temu możemy z kabiny ciągnika w łatwy sposób regulować siłę nacisku oddziaływania sprężyn na podłoże. Cała maszyna jest konstrukcją bardzo kompaktową. Występuje tylko w wersji zawietrzanej. Pomimo swojej imponującej szerokości roboczej 12 metrów, transportowo nie przekracza 3 metrów, a na długość maszyny jest to nie więcej niż 2,5 metra po skróceniu tylnych nóżek. Jeśli chcecie ograniczyć ilość środków chemicznych stosowanych w uprawie, jeśli chcecie ograniczyć koszty z tym związane, a jednocześnie przeprowadzić szybką, kosztowo efektywną uprawę wstępną, to jest urządzenie dla Was. Zdecydowanie powinniście rozważyć zakup brony chwastownik. A ja, tak jak za każdym razem, zachęcam Was do subskrybowania naszego kanału na YouTubie, do odwiedzania naszego profilu na Facebooku, do odwiedzania naszego profilu na Instagramie, a także TikToku, a przede wszystkim do odwiedzenia naszej nowej strony internetowej www.rolmako.pl, gdzie znajdziecie jeszcze więcej informacji o wszystkich maszynach.